Powstrzymuję ślinotok. To jest pyszne. Ten burger jest taki świeży i miękki. Nigdy nie jadłam nic lepszego. Ej, co to za ptak? Oddaj mi natychmiast mojego burgera. Ojej, nie sądziłam, że w okolicy latają jakieś ptaki. O nie, w dodatku narobił na mnie. To obrzydliwe, ohyda. Nie zwracaj na nią uwagi, lepiej zajmij się swoim burgerem. No to niezły pomysł, masz rację, Bella. Najpierw muszę odłożyć wszystkie banknoty. A teraz mogę spróbować burgera. Jaki pyszny, bardzo mi się podoba. Smak srebra uszlachetnia każdy produkt. Dzięki, przyjaciół poznaje się w biedzie. No i proszę, Monika już je, a ja nadal jestem głodna. Wezmę sobie trochę pieniędzy, przydadzą mi się na jedzenie. Znakomity burger, szef kuchni wykonał wspaniałą pracę. Co się stało z moimi pieniędzmi? Na pewno pamiętam, że tu je położyłam, a teraz ich nie ma. Czyżby wśród nas był złodziej? Chyba nie myślisz, że to ja, prawda? Nie potrzebuję twoich pieniędzy. Chyba już wszystko rozumiem. Nie wiem, co ty masz na myśli. Wkrótce się przekonasz. Ochrona! Potrzebuję pomocy. Przeszukaj ją, ukradła moje pieniądze. Myślę, że to przesada. Choć może masz rację, dziewczynie przyda się nauczka. A oto i moje pieniądze. Świetnie, dzięki, możesz je zatrzymać.